Godzina siódma osiemnaście u nas w Polsce, w Stanach Zjednoczonych dużo, dużo później. Przy telefonie jest już pan Waldemar Biniecki, redaktor tygodnika Solidarność, który współpracuje także z innymi mediami polonijnymi. Dzwonimy właśnie do stanu Kansas, do środkowych Stanów Zjednoczonych. Dzień dobry, raczej dobry wieczór, panie redaktorze.
Dzień, dzień dobry Państwu. Kłaniam się serdecznie właśnie z Kansas. Mamy gwiaździste niebo znów nam się udało. No a gdy, gdyby wtedy, kiedy Państwo właśnie sobie smacznie spaliście w Polsce, to tutaj w Stanach Zjednoczonych stało się, stało się dużo ciekawych rzeczy, o których chciałbym Państwu opowiedzieć. O, oczywiście wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, że w Stanach Zjednoczonych toczy się olbrzymia walka o prezydenturę i przede wszystkim o przyszłość Ameryki jako supermocarstwa. I na tą właśnie bezpardonową walkę polityczną nakłada się ta nieszczęsna pandemia COVID dziewiętnaście. W tym trzystu dwadzieścia osiem milionowym państwie zebrała, zbiera w dalszym ciągu śmiertelne żniwo i do tej pory zmarło ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi. To jest o-, ogromna, ogromna liczba. Aby wygrać wybory w listopadzie, prezydent Donald Trump musi zaprezentować Amerykanom i światu skuteczną wizję zakończenia tej pandemii, a, a jednocześnie jak gdyby plan ponownego otwarcia amerykańskiej gospodarki. I przypominam Państwu, że rząd federalny zatwierdził wraz, wraz z Kongresem Stanów Zjednoczonych olbrzymi dwutrylionowy w systemie amerykańskim pakiet ekonomiczny. Myśmy z żoną już dostali czeki i, i nasz syn również dostał taki czek, yy, także niestety nie, nie było na nim podpisu Donalda Trumpa, ale yy, dzisiaj wydarzyło się w Stanach Zjednoczonych coś bardzo ważnego, ponieważ Donald Trump ogłosił drugą fazę tego, tego jak gdyby paktu stabilizującego ekonomię w Stanach Zjednoczonych i ten drugi pakiet jest jak gdyby skierowany do wszystkich małych biznesów. O, suma, o której się mówi również w systemie amerykańskim, to jest trzysta dziesięć bilionów dolarów.
Program ten, ten przeznaczony jest dla ponad miliona małych firm, które zatrudniają poniżej dziesięciu pracowników. I teraz moim zdaniem Trump wykonał tutaj w tym momencie doskonały manewr, który jak gdyby zakończył te wszystkie polityczne pyskówki między nim a, a gubernatorem Cuomo z, z Nowego Jorku. Chodzi o to, że decyzje o otwieraniu biznesów w poszczególnych stanach będą podejmować gubernatorowie danych, danych stanów, ale w oparciu o analizę danych, czyli ilości przypadków nowych zarażeń, zgonów, ilości pozytywnych testów na wirusa i jak gdyby zakładnikami tego porozumienia pomiędzy Donaldem Trumpem a gubernatorami zostali czołowi eksperci właśnie z tego Corona Task Force, czyli pani Birx, pan Anthony Fauci i Robert Redfield z C D C. Oni również się podpisali pod tym dokumentem. No i teraz y, jak gdyby w tej pierwszej fazie, y, po spełnieniu wszystkich kryteriów zdrowotnych, gubernatorzy najpierw będą znosić rozporządzenie o ograniczeniu wychodzenia z domu, a potem sukcesywnie wy-, będą wydawane decyzje zezwalające na odmrożenie gospodarki. I tak jak zapewnił sekretarz stanu Steven Mnuchin, gospodarka amerykańska będzie uruchamiana głównie w dwóch tych pierwszych miesiącach, czyli w maju i w czerwcu. A jej efekty będą jak gdyby widoczne już pod koniec lata. Są to bardzo optymistyczne prognozy. Kwota również przeznaczona dla small biznesów jest tutaj bardzo duża. Ja tylko powiem, skąd ona się wzięła, ponieważ w tym pierwszym, w tym pierwszym pakiecie y, skorzystały głównie duże firmy dysponujące prawnikami, całym za-, zapleczem y, administracyjnym i one bardzo szybko uzyskały te wszystkie, y, te wszystkie, ten, ten, ten stymulus. Natomiast te pieniądze no, nie dotarły w takim szybkim tempie do małych biznesów, na którym stoi Ameryka.
No i tutaj mamy kolejny krok. Ten krok jest jak gdyby tutaj, tak jak poprzednio powiedziałem, doskonałym posunięciem prezydenta Trumpa, jeśli chodzi o jego kampanię wyborczą, ponieważ kończy ona jak gdyby wszelkie dysputy pomiędzy gubernatorami a nim, te wszystkie właśnie polityczne przepychanki. Ten projekt został poparty nie tylko zresztą przez, przez republikanów, ale przez część demokratów, także to był, to był bardzo, bardzo dobry moment.
To był bardzo dobry ruch, tak jak pan mówi, a mnie, zas- mnie zainteresowały czeki, o których pan powiedział. Jak to wyglądało technicznie, jak, jak te czeki państwo dostali, w jakiej to jest wysokości, jak to będzie rozdysponowane dla Amerykanów?
No, każda, każda osoba, która nie zarabia powyżej siedemdziesięciu pięciu tysięcy rocznie, dostała czek opiewający na tysiąc dwieście dolarów, czyli w, w, w przypadku naszej rodziny to są dwie osoby dorosłe oraz pięćset dolarów dostał nasz trzynastoletni syn. No i to przyszło właśnie takim transferem elektronicznym. Także większość, większość Amerykanów, którzy, którzy jak gdyby rozliczają się z urzędem podatkowym właśnie w systemie elektronicznym, oni już dawno te czeki dostali. Natomiast osoby, które, które w dalszym ciągu polegają na, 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 na poczcie, no to jeszcze, jeszcze po prostu będą musiały na te czeki zaczekać.
A jak, a jak wyglądają, a jak wyglądają protesty w Stanach Zjednoczonych? Bo oglądaliśmy wiele filmików, oglądaliśmy wiele re, re, relacji na temat tego, że Amerykanie protestują, że chcą przywrócenia zakładów pracy, że sprzeciwiają się obostrzeniom. Czy dalej wybrzmiewają te protesty, czy jednak te biliony dolarów uspokoiły trochę Amerykanów?
No, ja podejrzewam to, no to, to się okaże jutro rano, <laughs> ponieważ wy, wy, wy nie będziecie spać, będziecie mogli, mogli to o, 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 ocenić waszym wieczorem. Natomiast ja zaraz po tej rozmowie z państwem idę spać i jak się obudzimy rano, to, to, to będą pierwsze relacje, jakie są, jakie są pierwsze oczekiwania Amerykanów, pierwsze reakcje Amerykanów na ten nowy plan Trumpa. Ja tylko powiem, że Trump miał bardzo poważny problem jeśli chodzi o efektywne odmrażanie amerykańskiej gospodarki, ponieważ to niezadowolenie Amerykanów rosło. Tak? I, i, i proszę zwrócić uwagę, że to nie byli tylko i wyłącznie zwolennicy Trumpa, którzy protestowali przed budynkami administracji stanowej, ale to byli, to, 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 to byli również politycy, media tego demokratycznego obozu, które, które po prostu te, te, te rozmaite jak gdyby kwestie wyciągali. No, no proszę, była taka, taka no, niezbyt mądra <laughs> wypowiedź prezydenta, ale no niestety Ameryka moim zdaniem nie ma przez ostatnich lat wiele szczęścia do, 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 do prezydentów to i, i czasami się zdarza im chlapnąć. No, pamiętamy o tym, że
Tak, Donald Trump jest znany z tego, że czasami mówi szybko i komentuje na bieżąco, ale wiemy też, że Georgia jest takim stanem, gdzie gubernator Brian Kempa, on tam no, zastosował już dosyć takie poważne zniesienie obostrzeń.
tak, no on, on tam właśnie
Jak zareagowali mieszkańcy Georgii?
tak, tym, tak, Brian Kemp bardzo mocno chciał przeforsować swoją, swoje, swój pomysł. Okazało się, że Trump go, go przelicytował. Trump oczywiście wcześniej go skrytykował za to. Pan, pan Brian Kemp jest, jest republikaninem, żeby była tutaj jasność i, i jak gdyby, jak gdyby nie chciał zaakceptować tego, co przygotowywał prezydent Trump.
Mhm.
No ale ponieważ w tym Corona Task Force są specjaliści, którzy są akceptowani zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Tam jest Anthony Fauci, tam jest Deborah Birx, tam jest Robert Redfield, C D C, no więc oni jak gdyby wskazali od razu na to, że, że wszystkie te, te dane, które powinny być spełniane, w, jeśli chodzi o dane, dane stany, to, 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 to w tym wypadku się nie sprawdziły i, i tutaj pan Brian Kemp musiał się wycofać z tego swojego planu i ja podejrzewam, no, w ty, w, w, te, Ma, na dziesięć milionów mieszkańców Georgii mamy dziewiętnaście, dziewiętnaście tysięcy przypadków koronawirusa, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć śmierci, czyli to są w stosunku na, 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 na milion mieszkańców to są, to są dane rosnące. Także nawet, nawet sama...
<clears throat> Ale też nie są to jakieś dane zatrważające, jeżeli spojrzymy na całą społeczność Georgii. Panie redaktorze, już kończąc, bo czas nas goni, chciałabym zapytać o polskich lekarzy, którzy przylecieli do Chicago. Ta polska misja medyczna, która od czwartku przebywa w U S A. Co wiemy na temat ich pracy, co wiemy na temat ich działań?
Szkoda, że nam zabrakło czasu jak zwykle, bo ta delegacja, ja rozmawiałem w niedzielę z profesorem Rudnickim, który właśnie się opiekuje tą, tą delegacją i to, to jest doskonała szansa na to, żeby, żeby się nauczyć właśnie jak, jak rozstawiać, żeby oni zobaczyli właśnie jak w dużym centrum McCormick, który wszystkim w Chicago jest znane, to jest takie wielkie centrum wystawowe, jak tam właśnie wygląda taki szpital polowy na, na kilkadziesiąt tysięcy ludzi. To, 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 to są ogromne, ogromne tutaj mo- momenty do, do, do nie tylko wymiany doświadczeń, ale przede wszystkim do, do nauczenia się ko- konkretnych rzeczy. Zresztą pan profesor Rudnicki również w rozmowie jak gdyby zwrócił uwagę na coś, to, co jest bardzo, bardzo ciekawe. Są dwa duże miasta w Stanach Zjednoczonych, w których mieszkają Polacy, czyli Chicago i Nowy Jork. I proszę zwrócić uwagę, że w Nowym Jorku mamy, w stanie Nowy Jork mamy siedemnaście tysięcy zgonów, natomiast w całym stanie Illinois jest tylko dwa tysiące zgonów. O, ogromna dysproporcja. I tak jak profesor Rudnicki mówił, w samym Chicago jest około stu szpitali. Są doskonale przygotowane, wyposażone w respiratory. Zresztą tych respiratorów już w tej chwili jest tyle w samym Chicago, że, że wysyłane są do tych miejsc, gdzie, gdzie są potrzebne po prostu, gdzie, gdzie ich nie ma. Także wydaje mi się, że, że no w tej, w tej chwili czekamy na, na, na jakieś pierwsze, pierwsze zestawienia statystyczne, żeby móc wyciągnąć jakieś wnioski z tej, z tej całej historii, ale chociażby porównanie tych dwóch miast już jak gdyby yy, te, te, te wstępne dane liczbowe są niepokojące i, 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 i nie wiem po prostu, czy, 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 czy jest tam w Chicago lepsze zarządzanie, czy, czy, czy po prostu czy mieszkańcy.
No zobaczymy, jak do tego przyłączą się i pomogą polscy lekarze. Bardzo dziękuję. Pan Waldemar Biniecki, który do nas mówił, który nam przekazywał informacje prosto ze stanu Kansas.
Ja
Bardzo dziękuję za rozmowę.
dziękuję Państwu, dziękuję Pani.
A my teraz posłuchajmy Jamesa Browna.